Dobry wieczór, bo to już jest e, e, dobre popołudnie. Spotykamy się z panem prezesem Związku Podhalan, panem Stanisławem Sarną. E, Panie prezesie, ja wiem, że pan jest zmęczony, dlatego nie będę pana długo męczył, bo przecież jest <laughs> majówka, e, e, począwszy od parady, bankiety, spotkania i w ogóle, w ogóle, w ogóle. Chciałem zapytać, co słychać w Związku Podhalan w Ameryce?
No słuchajcie, pierwsze to <laughs> witajcie kochani e, e, widzowie, czy, no jesteśmy na live, tak? Jesteśmy, idziemy na żywo.
Tak.
Witajcie.
Nie, nie idziemy na żywo, ale, ale na, nagramy, bo teraz o tej porze śpią wszyscy w Polsce.
No, okej. Nagramy, okej. Śpią, okej. Okay. Witajcie i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Znajdujemy się w siedzibie Związku Podhalan Północnej Ameryki. Siedziba od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. No dalej na tym arczerze jest. Próbujemy podreperować te nasze finanse po to, żeby może kiedyś coś to się zmieniło, ale to nie ten temat. Jeżeli majówka, fajnie, że wpadłeś po raz kolejny tutaj. No i jak zauważyłem, zawsze można oku Związek Podhalan, Chałupę Góralską, gdzie zawsze dajesz to na, na twoim portalu tutaj, żeby po prostu tej góroli, jak już przyjedziesz, pokazać no i całemu światu, przede wszystkim Podhalu, Spisza, Orawa, a Związek Podhalan w Ameryce składa się nade wszystko z tych czterech regionów najmocniejszych, które są jako Podhale, Spisz, Orawa i Pieniny, gdzie są koła, w dalszym ciągu działają. Mamy w tej chwili osiemdziesiąt siedem kół zarejestrowanych, z tego kilkanaście niedziałających, tych numery te starsze, ale naprawdę ci młode koła, które w tej chwili zapoczątkowały, a najmłodszym kołem jest Bańska Niżna, która zapoczątkowała kilka lat temu swoją działalność, tak prężnie tutaj działają i to muszę podkreślić, bo, bo nawet prezesi i członkowie, dyrektorzy tego koła są bardzo aktywnie, jak to pomagają jako całej organizacji, bo nasza praca to nie tylko reprezentowanie, ale to też ciężka praca, którą trzeba wykonać, żeby przygotować takie festiwale, przeglądy, konkursy. A, a wszystko to dla Związku Podhalan, ale wszystko to buduje tą reakcję tego, że, że jest to potrzebne po to, co by te dzieci, które chodzą na te nauki, które mają próby w zespołach, oni byli docenieni. I nasza rola Związku Podhalan jest przez to organizowanie właśnie takich konkursów, takich festiwali. A mamy do tego sposobność. Przecież taką piękną płaźnię tutaj sam chyba widziałeś tam moje prywatne rzeczy, które fajnie dekorują tą naszą Izbę Góralską, to nazwijmy to Izba Góralską, gdzie po prostu na tej izbie widać tam naszą tożsamość, że, że jak to tradycja, Kościół, wiara, to nasze, nasze fundamenta, które musimy trzymać, bo to nasza tradycja. Także kochani, nade wszystko maj, jak już tu zaceni, majówki, ale Rocznica Konstytucji trzeciego maja i wielkie wydarzenie w Chicago, bo jesteśmy jako organizacja też częścią tego. Jesteśmy w komitecie organizacyjnym parady, także też, także też mamy tam wkład pracy, gdzie się spotykamy, organizujemy, ale nade wszystko u nas udział, bo naprawdę jak żeś widział, jednak tutaj zespoły i koła, które po prostu no, mają jeszcze chęci działalności, pokazania się, zrobienia rydwanu czy grupy marszowej, no to jest wielki wkład. Troszkę no, podupaduje te koła sztandarowi po prostu, no bo się starzeją. No i jest to już ciężej, a po drugie powiem tak, że brakuje ludzi do pracy i ludzie, którzy są zobowiązani w swoich, jak to gdzie, gdziekolwiek pracują, teraz nie ma tych wolnych sobot, trzeba iść jednak do pracy, bo sobota też jest dzień, w którym trzeba wykonać robotę.
Tak, tak, a powiedzmy szczerze i żeby wszyscy o tym wiedzieli, wy przecież wszystko robicie pro bono, to znaczy wy nie robicie w ogóle niczego za pieniądze, prawda?
No, to jest działalność społeczna, gdzie za to nie pobiera nikt wynagrodzenia.
Wszystko to jest wasza działalność społeczna. No właśnie, to jest wielka rzecz.
To jest taki, taki, taka wielka rzecz. Tutaj to nie tylko my, bo i poprzednicy też przecież działali ten, bo ja już prawie trzydzieści lat działalności Związku Podhalan, to też już od świętej pamięci byłego prezesa Edka Wilczka, tutaj, który był prezesem, od niego otrzymałem jako, zaprzysiężył mnie jako członka koła, także to też już jako po prostu kawałek historii i, i to, co tutaj się dzieje, to też jak widział i miałem sposobność być rok temu w Zakopanem przecież i w Ludźmierzu na dwudziestej piątej rocznicy pobytu Ojca Świętego, żeby to uczcić i, i sam osobiście jako prezes, jak tam był, reprezentując naszą organizację.
Mhm.
Także ten, a w tym roku, no kochani, ten rok to jest naprawdę bogaty w wielkie wydarzenia, bo, bo
Tak, to prawda, to prawda, ale jeszcze tylko jedną rzecz powiem, bo tutaj nasi słuchacze, tam do, dobiega głos i pewnie pomyślicie, że to jakieś radio, a to nieprawda, bo to żywa muzyka z tyłu, e, śpiewają dziewczynki i też my, myślę, że między nimi są też chłopaki, ale to też dowód, że ciągle w Domu Góralskim coś się dzieje, bo dzisiaj jest przecież trwa konkurs, tak, którym e, przedstawiają, no właśnie, no to przecież też piękna impreza, którą wymyśliliście chyba kilka, trzy lata temu, z tego co wiem, gdzie, mo-, gdzie najlepsi, czy nawet dzieci, prawda, ale ci utalentowani mogą też rywalizować między sobą.
Karola Waki. Tak, tak, tak.
Jest jury profesjonalne, prawda, które ich ocenia, są nagrody. No to jest super sprawa.
No, wszystkie nasze konkursy, które organizujemy tutaj, no to jest, jest właśnie ci wybór zbójnika, wybór królowej, ci konkurs par tanecznych do festiwalu.
Musimy zwołać jury, które będzie oceniało. A sami wiemy, jak, jaka to jest ciężka robota, bo jednak wszyscy są dobrzy.
Tak.
Ci, co startują, są wszyscy dobrzy.
To prawda.
I teraz trzeba, teraz trzeba po prostu gdzieś te pół punktu znaleźć, kto ma pierwsze miejsce, kto ma drugie, kto ma trzecie. I są to punkt, punktowe różnice później w ocenianiu. I jest to naprawdę, ktoś, kto się podejmuje tej pracy, no czasami jest ta praca niewdzięczna, no bo wiadomo, że później są jakieś takie po prostu głosy, że, że a czemu, a czemu jak, no ale to jest decyzja jury już później.
Tak.
Tutaj my jako zarząd nie mówimy w tym po prostu, żeby myśmy byli, jak to się mówi, ktoś nie zarzucał zarządowi, organizatorom po prostu tych wydarzeń, że, że po prostu coś tam jest ukartowane. Jest jury, oni odpowiadają za to, wszystko jest do wglądu, jeżeli by nawet trzeba było ten, ale najważniejsze jest to, że, że jest wsparcie. Są instruktorzy, którzy te dzieci uczą. I te dzieci, można powiedzieć, wtedy on, przez takie konkursy, <laughs> z powiedział, są docenione.
Tak.
I, i to jest najważniejsze. I najważniejsze jest to, że ta chałpa góralska żyje. Bo ostatnio, no powiem, że od Wielkanocy nie ma, nie ma weekendu, co by tu się coś nie działo. Zaraz mieliśmy tutaj wybór zbójnika po Wielkanocy, później było święconkę żeśmy mieli, sztukę babskie poruszeństwo <laughs> reżyserii Marii Krzeptowskiej Giewon, gdzie tutaj żeśmy budowali różne i włosy my przywozili tutaj, żeby tą scenerię całą ogarnąć. Ło tydzień znowu było nas bal królowej, Nicole Tatar, którą naprawdę jeszcze nie mogę zdradzić tych finansów, ale są bardzo duże, a z roku na rok coraz wyżej. No już tak w zeszłym roku to jest taka poprzeczka na, na trzysta dochód, to już było tam siedemdziesiąt parę tysięcy dolarów. W tym roku też jest blisko tego, nawet chyba więcej, ten także jeszcze tam, no wiadomo, są wydatki koło tego też i, i trzeba to starannie przygotować, rozliczenie, żeby jednak ludziom pokazać, że, że te pieniądze, które oni dali na ten bal charytatywny królowej, one są szczegółowo rozliczone. No i też wsparcie, jakie otrzymaliśmy na ten bal, bo już od dwóch lat dbamy o to, że taki prestiż a naszej pierwszej damy, Agaty Konhanzer-Duda, żony prezydenta naszego Andrzeja Dudy, wspiera naszą królową swoim podarunkiem, gdzie jest licytowa- licytacja. Jest to bardzo prestiżowe tu na Polonii, naprawdę no zazdroszczą tego tutaj, bo też są wybory królowej parady, powiem szczerze, zazdroszczą no, tego wypracowanego takiego korytarza tutaj.
No nie. Tak, no nie dziwię się, tak.
A jest to, jest to po prostu tutaj taki no, docenienie naszej pracy. No i też muszę powiedzieć, że, że dla każdej królowej już e, tutaj chyba od Karolinki Nowobilskiej, e, jak, jak była tutaj wizyta właśnie pierwszej pary prezydenta, To było na stulecie odzyskania niepodległości Polski, tak? Jak tutaj prezydent był. Zaczęły się takie wizyty, co nasze królowe, jakby to powiedzieć, mają otwarte drzwi do kancelarii prezydenta, żeby się spotkać jak królowa z królową, czyli dama z damą, że spotyką, spotykają się. Ja nie ukrywam, też w zeszłym roku też się spotkałem tutaj, jednak pierwsza dama nas odwiedziła w domu Podhalan i potwierdzę, tylko nas górali. I spotkanie w konsulacie, to też było właśnie z ministrem Adamem Kwiatkowskim, gdzie no jak to górale są honorni i gościnni i za ta właśnie takie uczynki postanowieniem zarządu głównego no zrobili my ich honorowymi członkami. Pierwsze, pierwszą damę, Agatę Konhauser-Duda, no bo wiadomo, że żona prezydenta, no a później Adam Kwiatkowski, po niej otrzymali takie honorowe członkostwo w Związku Podhalan.
Teraz już są zobowiązani do tego, <laughs> żeby was wspierać.
No, <laughs> no, nedy to oczywiście, ale to gadają, że współpraca musi być w dwie strony, nie ino w jedną stronę.
Tak, tak. No jasne, oczywiście.
Także, także tutaj, tutaj ta współpraca jest w dwie strony.
My musimy cały czas pamiętać, jak, jak opowiada pan prezes tutaj o tym, co robią, ile energii tutaj rzeczywiście wykorzystują. A też y, trzeba pamiętać o rodzicach, którzy tu dbają o te dzieci, żeby tu przyprowadzają je i tak dalej.
No to, to co to miałem powiedzieć.
Słuchajcie, ale my musimy jedną rzecz powiedzieć. My jesteśmy na obcej ziemi, w Ameryce, kawał świata, prawda? A tutaj w tym domu góralskim czujemy się jak, jak w Ludźmierzu. A mam nadzieję, że jak usłyszy też tą rozmowę z panem prezesem, nasz prezes Związku Podhalan w Polsce, no to też będzie zazdrościł, bo na Podhalu aż takich tutaj eksplozji działań nie ma niestety. A pewnie no dobrze by było też, żeby, żeby tyle się działo, co w Ameryce, ale was pewnie też ta tęsknota i to wszystko, co się wiąże z, z, z góralszczyzną, z tradycją, tutaj może bardziej wiąże, prawda, niż aniżeli w Polsce.
No i ja myślę, ja to tak rozumiem, że, że będąc tam na swojej ziemi, nie, na ojczyźnie, to, to jednak to inaczej się odczuło, to nie ma chyba takiej potrzeby po prostu, bo to się żyje z tym, jakby to powiedzieć, tak?
Tak. Tak, a tu jest na, o tak, tu jest na obczyźnie jednak.
Taką codzienność, tak? A, a tutaj zaś jest to, że no jakby nam tego zabrakło, no a sam przykład był y, y, pan, czas pandemii, gdzie zamknięte wszystko było, no to takie wszystko puste było.
Tak, tak.
Nie było, nie było nic, nic się nie działo, nic nam nie wolno było, nie wolno się nam było spotykać, nie wolno było mieć próbów.
Mhm.
No potajemnie były, no ale, no ale po prostu ten y, y, dzień, gdzie nawet konsekwencje tego były cokolwiek, ten, ale, ale ja myślę, że właśnie, właśnie ta tęsknota, y, nie tyle może już y, ta, tej młodszej generacji już tej chyba tęsknoty nie ma.
Wiadomo.
I no jest to, że Dzięki właśnie rodzicom, którzy wychowani przez swoich rodziców, którzy tu byli emigrantami, którzy przyjechali, nie mając, dajmy na to, bo się też musieli dorobić.
Mhm, tak.
Musieli się dorobić, żeby ich dzieci miały lepiej, tak?
Mhm.
Także oni też może nie mieli na tyle czasu, żeby po prostu y, tutaj ten. Ale w tej chwili to widać, że jeżeli już my, jak to Ojciec Święty nam powiedział, stając się bogatymi materialnie, co my nie zubożeli duchowo, i to jest też chyba taki motyw, który mówi, dziś można na tych słowach y, tak powiedzieć to. I on wiedział o tym, że właśnie, że stając się bogatymi, co my nie zubożeli tutaj, żeby nie zubożeć, że po prostu ten duch polskości, y, y, przynależności do tej grupy, jak to mówię, no w Ameryce się mówi etnicznej jako góroli, to zostaje w sercu. I to był przekaz, myślę.
Panie prezesie, pan przecież pracuje też, oprócz tego, że pan jest prezesem. Kiedy, kiedy macie czas na spanie?
<laughs> Śpi, śpi się wtedy, kiedy można.
<laughs> Ja rozumiem, ja rozumiem.
<laughs> Śpi się wtedy, kiedy można, ale no, ten tydzień naprawdę powiem, że bardzo, bardzo intensywny.
No to wi- widzę po oczach, że jest zmęczenie, tak.
Intensywny jest, jest, słuchajcie, te spotkania są wieczorami przeważnie, no bo to wszyscy jednak pracują, organizacje też polonijne nasze, też tutaj działacze, którzy działają, no bo tu jest tych organizacji dość kapeckę dużo i, i ten, a i tak, teraz już my zaczęliśmy we wtorek, można powiedzieć, w sumie y, mamy pomnik Kościuszki i tam właśnie przez Związek Narodowy Polski y, było składanie kwiatów pod pomnikiem właśnie y, Tadeusza Kościuszki.
No tak.
Jest to tam koło planetarium na Lakeshore Drive nad jeziorem. Piękny pomnik postawiony. No powiem tak, że my się obawiali, no bo jak pomnik Kolumbusa ściągnęli, tu było nieciekawie, że będą ściągać pomniki tych ludzi, którzy tu kiedyś właśnie ten, no takie sytuacje są i też nie wiadomo, bo takie były rządy i tutaj, że nie wiadomo, co będzie z naszym pomnikiem Tadeusza Kościuszki, no ale chwała Bogu stoi i, i, i to
No nie, to w obronie Tadeusza Kościuszki to i, i Polacy, i Amerykanie <laughs> na pewno staną murem, bo on przecież zasłużony dla jednych i drugich.
no, no i, i, ale, ale wiesz, no różnie, ró, tak, ale różnie, różnie to, różnie to po prostu mogło być. No to później, później w południe akurat było wciągnięcie naszej flagi narodowej w centrum miasta Chicago. No oczywiście, no, no nie wszystkie te organizacje były też, a, a ja z obowiązku jako prezes, no y, muszę zadbać o to, co by, co by no zreprezentować.
Ale oczywiście.
Także to jest zobowiązanie y, niesamowite, żeby, że trzeba, trzeba po prostu być wszędzie, y, tam gdzie potrzeba. A szczerze powiem, że może tak nie opuściłem żadnej takiej własnej y, y, uroczystości, cokolwiek, żeby, żeby a tam nie być, nie tylko ja, bo są jeszcze pozostali członkowie zarządu głównego, gdzie, gdzie się wspólnie wspieramy, y, bo jeżeli przyjdzie, to jeden drugiego wspieramy, czy to pisaniu, czy cokolwiek. Z tym nie ma problemu. Zarząd działa nas naprawdę Dobrze się dogadujemy, dobrze działamy, a tą ocenę to zostawiamy pozostałym osobom, które nas będą oceniały już niedługo, bo to już prawie półmetek naszej kadencji, ci powiem. <laughs> No i no, czas leci niesamowicie, nie było, nie było, będąc w Polsce, tyle miałem też w zeszłym roku, że nawet po prostu nie było czasu zadzwonić, bo codziennie miałem już tak.
Tak, wiem. Półtora roku już. Niesamowicie. No tego ci nie wybaczę. Tego ci nie wybaczę.
Tego, tego, ten, ale przyjadę teraz w lipcu będę, Jurek, także w lipcu to już, to już to się, to się spotkamy.
No to już musisz, musisz, musisz. Panie prezesie, bardzo serdecznie dziękuję, nie zawracam głowy, proszę troszkę odpocząć, bo jeszcze te drugie półtora <laughs> roku trzeba działać na, na, na w, w wysokich obrotach.
No. No.
Dzięki serdecznie, pozdrawiamy serdecznie z, z Zakopanego, przy okazji e, e, słuchaczy po obu stronach oceanu. No i na koniec bądźcie zdrowi.
No my też pozdrawiamy, no co, no każdego pozdrawiamy, bo na pewno tych przyjaciół w tej chwili się ma więcej, poprzez to, że się jest na takim stanowisku, no to tych, jak to się mówi, znajomości coraz więcej, z dnia na dzień tego przybyło, także pozdrawiam wszystkich serdecznie na Podhalu, na Spisie, na Orawie, Kanejno są górole, bo na całym świecie są górole, a, a powiem szczerze, że nasz Facebook też Związku Podhalan działo i naprawdę tych oglądających na nim jest dużo i cieszy nas to, że, że są komentarze, wiadomo, są komentarze takie i takie, ale najważniejsze jest to, że y, tam trzeba pokazać właśnie ty i nos, ale właśnie tą naszą kochaną młodzież, którą tu właśnie w góralskiej chałupie jest ta moc, jest siła i ta energia góralska, a należy tylko śleboda jeszcze w nich jest i oni to kiedyś docenią na pewno, bo oni są na razie jeszcze mal, malcy, ale, ale dorastając, oni po prostu na pewno kiedyś będą z nich ludzie, którzy ten Związek Podhalan poprowadzą dalej, a kochani, na następny rok już się będziemy szykować, dziewięćdziesiąt pięć lat Związku Podhalan Północnej Ameryki.
Pewnie.
E, kawał czasu, wielu prezesów, wielu zarządów, wielu ludzi, którzy się pominęli. Dziś my są tutaj, gazdujemy i chwała Bogu, trzeba dziękować za to wszystko, co mamy, a życzyć tego, że, żeby my wszystko jeszcze, ci co są jeszcze dzisiaj, żeby mogli te stulecie przeżyć, bo będzie to na pewno wielki jubileusz stulecia Związku Podhalan Północnej Ameryki. To będzie następne jedno z większych wydarzeń, nie ino tutaj w Ameryce, ale chyba na pewno się odbije na całym świecie, bo organizacje, które przeżywają sto lat, to jest kawał wielkiej historii. Kochani, trzymajcie się zdrowo, pozdrawiam z Chicago.
Dokładnie, dokładnie tak.